Siemanerko kochani, witam wszystkich bardzo pięknie, bardzo serdecznie na karcie dnia na jutro, więc moi drodzy, zaraz sobie dla każdego znaku rzucimy kartę, żeby zobaczyć, co jutro może się u Was zadziać. Rzucimy sobie oczywiście to, czemu jutro będzie sprzyjała energia, czyli jakim działaniom jutro warto poświęcić swój czas. Słuchajcie, ja zrobiłam dla Was tygodnióweczkę, która się wgrywa i sądzę, że na pewno jako pierwsze wejdzie karta dnia, bo to jednak trochę czasu zajmuje. Film jest, słuchajcie, półtora godzinny, więc no trochę czasu YouTube'owi zajmie, słuchajcie, tutaj przeanalizowanie tematu. Ale spodziewajcie się również, kochani, dzisiaj tej tygodnióweczki. Lecimy, słuchajcie, z jutrem, czyli z 16 października, co się będzie działo u każdego znaku zodiaku. Co się jutro będzie działo u każdego znaku zodiaku, czyli jutro 16 października. Dobra, słuchajcie, lecimy od tego, czemu ta energia jutro będzie, kochani, sprzyjała. Okej, wyrzucimy sobie całość i będziemy to zaraz analizować. Słuchajcie, pokazują się tutaj karty mówiące o sytuacji tyczącej się, słuchajcie, jakiejś sytuacji budowania relacji związku. Ale nie wiem z jakiego powodu, moi drodzy, bądź też naprawy relacji związku, bo to w zależności od tego oczywiście, w jakim położeniu jesteście. Jest tutaj budowa, współpraca, kontynuacja, pójście o krok dalej, bądź też jeżeli jest jakaś lipna sytuacja, to jest taka opcja uratujmy to, naprawmy to, to co popsuliśmy ewentualnie i stwórzmy coś dalej. Ale nie wiem z jakiego powodu, słuchajcie, jest tutaj karta, że zanim, że tak powiem, za to się zabierzecie, będziecie odbudowywać albo rozwijać, to wszystko macie głęboko przemyśleć. Tak jakby, żeby tego nie robić tak pod impulsem. Ja mam takie wrażenie, bo słuchajcie, tutaj, nie wiem, zróbcie coś z głową, zróbcie coś z zamysłem, poradźcie się kogoś, jeżeli sami nie wiecie, czy to robić, czy to czynić, czy to jest w ogóle warta gra świeczki. Słuchajcie, no bo gdzieś tutaj bardzo wyraźnie pokazuje się karta właśnie mówiąca, żeby coś przemyśleć, zanim zaczniecie budować, tworzyć, naprawiać. Mogą Wam jutro, słuchajcie, do głowy przychodzić złote pomysły, złote koncepcje, które jakby być może Wam uświadomią, że trzeba tutaj coś naprawić albo trzeba coś zacząć budować, bo w przeciwnym razie to wszystko się posypie, rozwali, bo za bardzo się od siebie oddaliliśmy. Mogą też być takie relacje, które są relacjami na odległość, nie żyjecie, nie mieszkacie razem i gdzieś być może, słuchajcie, będzie teraz sprzyjający czas, żeby zastanowić się nad tym, czy coś wspólnie razem w tej relacji nie zrobić, nie zamieszkać razem, nie przeprowadzić się gdzieś razem, nie zacząć no, życia wspólnego, tak? Bo to też może, kochani, i tak być. Ale w pierwsze, co tak pomyślałam, że Wy macie budować, tworzyć, naprawiać, jest relacja, słuchajcie, związkowa, uczuciowa, jest tutaj, słuchajcie, gdzieś niby nawet bliźniacze, bratnie dusze się mogą pokazywać, ale nie wiem z jakiego powodu, że zanim zaczniecie to robić, wy macie głęboko wszystko przeanalizować i przemyśleć. Nie robić czegoś, to zróbmy i koniec, kropka i wy, no dobra, no to róbmy. Tylko wy macie coś zrobić z głową, z przemyśleniem, z poszukaniem jakiegoś naprawdę takiego, słuchajcie, złotego klucza. Być może, słuchajcie, tu chodzi o to, że już niejednokrotnie naprawialiście i nic z tego nie wychodziło, więc być może co niektórzy w tym pustelniku mają się zastanowić, czy to jest w ogóle gra warta świeczki. Dajcie znać, kochani, jak te rady czujecie, a my lecimy z każdym znakiem, bo ja sobie jeszcze muszę kawę pierdyknąć. Baranek. U baranka jutro, słuchajcie, przykrości, tęsknoty, niejasności, załamania emocjonalne. Tutaj mam kobietę typowo płaczącą, dlatego tak trochę z tego wyszłam. Załamania emocjonalne, płacz, tęsknota, smutek, niejasności, głowa na pewno nieklarowna, tylko taka trochę taka przymroczona jakimiś negatywnymi myślami, może się u co niektórych baranków pokazać. Ponadto możecie nie wiedzieć, co zrobić, odczuwać, że są sekrety, że są tajemnice, możecie to wyczuwać ogólnie jakoś tam, że coś jest ukrytego, niewyjaśnionego, niepewnego i wy przez to, kochani, nie możecie być szczęśliwe, radosne, uśmiechnięte, bo te niepewności, jak będzie, co będzie, jak się co dalej potoczy, być może mocno tutaj baranka przytłaczają. Co jutro u byka? Słuchajcie, jeżeli macie w swoim otoczeniu mężczyznę, który okazuje Wam uczucia, to okazywać się jutro będzie mocniej i intensywniej. <laughs> Typowo karta osobowa, opiekuńcza, troszcząca, miłościowa, bliskościowa. Pokazuje nam się tutaj, drogie byki. Ktoś może za Wami tęsknić, możecie o tym wiedzieć albo nie, bo może też nam to oznajmić, tęsknię, brakuje mi Ciebie, albo tego nie mówić, ale faktycznie gdzieś tęskni za Wami, albo Wy tęsknicie za tym człowiekiem, to też miejcie na uwadze. Możecie jutro kierować się głosem serca, opieką, troską, wsparciem, zaangażowaniem emocjonalnym, również, kochani, jak najbardziej. Bliźnięta. Są nerwowe, dosyć takie, powiedziałabym, wybuchowe z jakiegoś pewnego powodu. Możecie, kochani, poprzez takie, powiedziałabym, takie klimaty mocno nerwowe zepsuć coś pięknego, to tylko tyle powiem, znaczy pięknego, coś dobrego, coś, co było jeszcze, słuchajcie, fajne dziś, ale jutro, słuchajcie, jak bliźniak wpadnie i zrobi dym, no to po prostu może tutaj faktycznie coś, taki dobry nastrój, klimat, który był, rozchrzanić. Uważajcie, moi drodzy, bo ta karta naprawdę jest taką kartą dosyć, wiecie, że ciśnienie ktoś nam może podnieść, możemy się pokłócić, możemy się z kimś, wiecie, no pokłócić właśnie, czy też tudzież zawanturować, moi drodzy, czy cokolwiek z tych rzeczy. Widać tutaj wojownika, raptusa, kogoś, kto jutro spokojnych emocji może nie mieć. Raczysko.
Proszę bardzo, a u raka, słuchajcie, porażka. Sytuacja albo walki, albo wywalenia komuś kawę na ławę, albo karta uszczypliwości, albo słuchajcie, taka karta, gdzie rak komuś, albo ktoś rakowi nóż w plecy będzie chciał wpakować słowem, uczynkiem i czymkolwiek innym. Albo taka właśnie porażka, przegrana, bo miało coś pójść, a nie pójdzie i czuje rak porażkę. Nie wiem. Jedna z gorszych kart właśnie o takich sytuacjach mówiąca. Lew. Lew, słuchajcie, jest pełen rozkwitu. Możecie zadbać o ciało, o duszę. Słuchajcie, wasze, fryzjer, kosmetyczka, nie wiem, cokolwiek. Widzę lwa zadbanego, myślącego o sobie, bardzo pewnego siebie, kwitnącego, rozwijającego się, moi drodzy, otaczającego się dobrobytem, czy czymś takim. Możecie też mieć, kochani, pewność co do pewnych rzeczy, czuć się docenione, dopieszczone, zadbane. Dlatego o tym właśnie mówię. Co niektórzy z Was może myślą o rozwinięciu relacji, o założeniu rodziny, o zajściu w ciążę. Oczywiście karty sprzyjające. Panienka. Panna jutro będzie analizowała jakiś temat, jakąś sprawę, układała plan, scenariusz, zastanawiała się, co zrobić, co powiedzieć. Jesteście chłodne, zdystansowane co do czegoś i bardzo mocno analizujące jakiś pewien temat. Jutro kierujecie się z całą pewnością głosem rozumu, głosem rozsądku. Waga. No proszę bardzo, jeżeli romansujecie, drogie wagi, no to oczywiście romansować mi tutaj będziecie, bo bardzo mocno pokazujecie mi się właśnie w karcie typowego, słuchajcie, mężczyzny, tutaj akurat w tej sytuacji, ale też może być kobieta, gdzie romans i osoba, od której oczu oderwać nie możecie, jest na waszym, że tak powiem, piedestale, tak? Więc tutaj gdzieś mamy takie ciągoty w kierunku romansu, flirtowania, słuchajcie, pasji, ognia, namiętności. Ponadto możecie mieć jakiś cel do zrealizowania i faktycznie będziecie mnóstwo energii w to pakować, żeby ten cel osiągnąć. Skorpion. Ciepło, bliskość, moi drodzy, emocjonalne rozmowy, opieka, troska, kierowanie się sercem, tęsknota za ciepłem, za uczuciem, za bliskością, dawanie tego wszystkiego komuś, albo ktoś to wszystko daje wam. Ktoś wymaga tutaj nawet takiego pocieszenia, słuchajcie, pogłaskania, nazwałabym to tak, wsparcia emocjonalnego, więc być może komuś będziecie to dawać, albo wy tego potrzebujecie i ktoś to da wam. Emocjonalne rozmowy, tak jak powiedziałam, to tutaj mniej więcej poczułam.
Strzelec. Jesteście w swojej energii typowej, umiarkowanie, więc karta strzelca. Słuchajcie, jutro dzień spokojny, sielankowy, wyrównany. Mam takie wrażenie, że jeżeli nawet macie jakiś temat taki mocno ognisty, rozgrzebany, taki, że coś tam Was teraz denerwuje, czy cokolwiek z tych rzeczy, to jutro to ugasicie i będzie spokojnie. Jutro może się tutaj coś uspokoić, powiedzmy, jeżeli jest tutaj w tej chwili takie troszeczkę zaognione. Nie będziecie poddawać się złym nastrojom, złej energii, będziecie po prostu sielankowe i uspokojone. Koziorożec. Koziorożec ma ochotę, słuchajcie, sprawić sobie coś, co będzie mu się podobało. Zakupy, inwestycje, zadbanie o siebie. Ja chcę to mieć, ja chcę to posiadać. Troszeczkę ego, co niektórym koziorożcom może po głowie rąbać. <laughs> Na takiej zasadzie tylko ja się tu liczę, ja tego chcę i mam w dupie wszystkich innych wokół. No słuchajcie, może taka sytuacja być, albo ktoś oczywiście w waszym otoczeniu takie klimaty po prostu zwyczajnie ma. Ale czujecie się dobrze i komfortowo. Ja mam takie wrażenie, jakbyście mówili, tak, mam wreszcie wszystko, kupiłam to, zrobiłam to, udało się coś, poszło coś zgodnie z planem i jestem zadowolona. Czy zadowolony? Wodnik. Skupiony na pracy. Nie wiem, kochani, jakiej. To może być praca zawodowa, to może być praca domowa, to może być skupianie się zupełnie nad jakimiś ważnymi waszymi zadaniami. Uczycie się czegoś, słuchajcie, czytacie coś, jakieś wytyczne, jakieś książki, nie wiem, słuchajcie, przeglądacie internet, zgłębiacie się nad czymś, jesteście czymś jutro mocno, wodniki, zajęte. A ryba? A u rybki, moi drodzy, jutro dzień przepracowania, przemęczenia, takiej sytuacji, o Jezu, znowu muszę to robić, już mi się nie chce, jestem tym zmęczony, jestem tym zmęczona, już mi się nie chce, już mam tego dosyć, tego zadania, tej usługi, tego zlecenia, tej pracy. Możecie coś takiego, kochani, poczuć. Wy się nie poddacie, oczywiście zaczniecie to robić i będziecie robić i wszystko dacie sobie ze wszystkim radę, ale może przyjść taki zamysł, w którym poczujecie, już mam dość tego tematu, tej pracy, tej sytuacji. Jestem tym zmęczony, zmęczona, no ale dobra, trudno, dam sobie radę i sprostam temu. To jest coś, kochani, w ten deseń. Dobra, słuchajcie, tyle ode mnie, jeżeli chodzi o kwestię dnióweczki. No to co? No to ja ją wczytuję, kochani, a Wy cierpliwie czekacie, aż tutaj opublikuje się jeszcze tygodnióweczka, więc moi drodzy, macie dwa filmiki do oglądania, kochani. Buziole, buziole, dziękuję, że jesteście i do zobaczyska jutro.